Hejka! Witam Was wszystkich na moim kanale, a dzisiaj wspólnie otworzymy tą oto lalkę. Jest to lalka bodajże z trzeciej edycji, której oczywiście, że nie oglądałam. Także no nie za wiele Wam mogę o tej postaci powiedzieć, tylko to, że jest to Lila i że jej specjalizacją są sztuki wizualne, ale to mogłam przeczytać właśnie teraz na pudełku. Nic oprócz tego nie wiem. Wiem jednak jedno. Jest przepiękna, bardzo mi się podoba i chciałam ją posiadać i udało się. Była na mojej top top chciej liście, jednej z kilku takich lalek, także fajnie. Ale otwieram już pudełko, żeby móc uratować ją z tego pudełka i przyjrzeć się jej bliżej. Także najpierw obejrzymy sobie lalkę, później przejdziemy do szczegółów, które znajdują się w tamtej części pudełka. Lalka ma płaskie stopy, w sensie nie są one w ten sposób ułożone jak do butów na obcasie. I z tego co widzę, ona ma wiązane buty, co mnie trochę niepokoi, ponieważ one już spadły. I mam nadzieję, że jeżeli lalka stoi po prostu, bo ja się raczej tymi lalkami bawić nie będę, one po prostu będą sobie ładnie stały na półeczce, to nic im się nie będzie działo tym butom, że po prostu to jest takie chwilowe. Ja muszę zobaczyć, jak ona oryginalnie ma zawiązane te buty, ale mam wrażenie, że tak nisko, tylko po prostu no trochę trzeba to poprawić. Nie skupiajmy się na razie na tym, jak są zawiązane te buty, a jedynie na tym, jak wyglądają, czyli na tym, że są one czarne i na tych koturnach mają pięknie narysowane fioletowe kwiaty. Same te właśnie wstęgi są też fioletowe, co mi się bardzo podoba. I z przodu mamy także fioletowe kwiaty. Wchodząc wyżej mamy spódniczkę z pięknym chińskim bądź japońskim znakiem. Niestety nie jestem w stanie Wam powiedzieć. Niestety zamek, który jest tutaj, nie jest funkcjonalny. Ćwieki również nie są prawdziwe, to są po prostu naklejone plastikowe bądź lekko metalowe dżety. Z tyłu oczywiście mamy zapięcie na rzep. I możemy już przejść do górnej części odzieży. Z tyłu wygląda ona w ten sposób. Przechodząc do przodu prezentuje się w ten sposób. Jest to lalka Rainbow High, nie jest ona z Shadow High. Fajnym szczegółem jest fakt, że ma ona rękawiczki, są czarne skórzane, na których znajduje się taki fioletowy pasek ze sprzączką. Ma ona pomalowane paznokcie na taki fioletowo-liliowy kolor. Jeżeli chodzi o bluzkę, bardzo podobają mi się te szczegółowe klamry, które w tym wypadku mają na sobie kwiaty, a tutaj mają logo Rainbow High, także wygląda to naprawdę fajnie. Przy bluzeczce mamy również breloczek.
na który nie wiem, czy wyostrzy nam kamera. Jestem w stanie wyostrzyć tak blisko. Musi nam wystarczyć w ten sposób. I nie mam pojęcia nawet, co to jest. Wygląda trochę jak różowa choinka. I teraz przejdźmy do góry, czyli do tego, czym chyba jestem najbardziej zafascynowana, bo sam ubiór jest według mnie przepiękny, ale nie wywołuje u mnie tego, muszę ją mieć. Natomiast jej twarz, jej fryzura, jej makijaż, to wszystko sprawiło, że po prostu musiałam ją mieć. Po pierwsze ma ona zaplecione włosy w warkocze, a następnie w ślimaczki. Ma ona fajnie uniesioną do góry grzyweczkę, która jest rozczapiżona na dwa boki. Przynajmniej przy moim egzemplarzu. Nie wiem, czy przy oryginale też to wygląda w ten sposób. Jej warkoczyki są zapięte za pomocą wstążek, zresztą tych samych, które trzymają, a raczej nie trzymają buty. Kolczyki są to kwiatki, następnie łańcuszki i perłowe łezki. Chyba ma nawet tutaj logo Rainbow High, ponieważ tu widzę H. Tak, tu jest R, czyli mamy razem Rainbow High. I to, co mnie urzekło najbardziej, czyli jej twarz. Po pierwsze oczy, ale to jak w każdej Rainbow Highce. Z tym, że popatrzcie tylko na ten przepiękny makijaż. Jest po prostu boski! Ale to też u każdej Rainbow Highki. Zresztą Shadow Highki też mają piękne makijaże. Ma ona uroczo pomalowane usteczka. Ma fioletowy plasterek nad noskiem z serduszkiem! No przecież to nie jest urocze! I do tego te naklejeczki pod oczami. No po prostu ja jestem w niej tak zakochana. To jest według mnie tak magiczne, że... Okej, teraz odkryłam, że to są dwie części. To jest pasek. Więc jeżeli ściągniemy ten pasek, to bluzka prezentuje się w ten sposób. To jest tak dopracowane. Ja myślałam, że to jest jeden element. Ja myślałam, że to jest po prostu bluzka, ale nie. Ale dzięki temu będę wam mogła bardziej pokazać ten breloczek. No, ja jestem zafascynowana. Po prostu w ostatnim czasie Rainbow Highki tak do mnie przemawiają i tak zyskały moją sympatię. Ja powiem wam szczerze, że już jakiś czas temu widziałam Rainbow Highki i miałam takie, ach, no, czym tu się cieszyć? No ładne, no i co z tego? No i właśnie to z tego. Że teraz nie mogę bez nich żyć i muszę mieć jakieś na swojej półce. Zostawmy Lilę na boczku i przejdźmy do tego, co kryje jej pudełeczko, ponieważ ona ma przy sobie dodatki. O mój Boże! Jej stojak jest brokatowy! Nie jest różowy, nie jest fioletowy, jest fioletowo-różowo-brokatowy! To jest najlepszy stojak na świecie! Nieważne, jakie są inne. To jest najlepszy.
Nie da się lepszy. To jest piękne. Chciałabym, jakbym miała być lalką, to chciałabym mieć taki stojak, ok? Muszę przyznać, że fascynuje mnie sposób, w jaki Rainbow High pakuje swoje lalki, że dodatki są obok, w takich właśnie ala małych szafkach, które później, o ile właśnie są dobrze zapakowane, nie tak jak te buty, po prostu można ustawić obok siebie albo na sobie i wyglądają nadal cudownie. Twórzmy te buty i zobaczmy, jak one się prezentują. Ja nawet nie wiem, czy jej nie przebiorę tych butów. Muszę przyznać, że mi się one bardziej chyba podobają. Chociaż tamte też są przepiękne, ja nie mówię, że nie, ale te są po prostu bardziej w moim stylu. Dwa są różne, więc najpierw pokażę jednego, później drugiego. Są to kroksy na podbiciu z przodu wmontowanymi, pięknymi, uroczymi elementami. Jak można stworzyć tak wspaniałe buty? No po prostu, ja wiem, jak słyszysz kroksy na podbiciu. Wiem, to nie brzmi zbyt ciekawie, ale te buty są piękne. Obydwa. No obydwa są po prostu przecudne. I takie kroksy mogłabym mieć. I mogłabym w nich chodzić. I ty też będziesz w nich chodzić. Mhm. Tak, Lila. Z tego co widzę, to te buty były właśnie odmontowywane i właśnie dlatego nie trzymają się tak dobrze tej nogi. Więc ja je bez bólu serca ściągnę. Gdyby były oryginalnie zawiązane na jej nogach, to miałabym lekkie obiekcje, ponieważ byłoby mi szkoda ich rozsznurować, ale ktoś zrobił to za mnie, także z jednej strony szkoda, z drugiej strony dzięki, bo ja bym tego nie zrobiła. Także coś za coś. Okej, do tych butów ta lalka właśnie powinna mieć te drugie stopy. Także zaraz zobaczę, czy mam je w zestawie, bo chyba mam. Oj, od razu będę jej robić operację, no nie, no wiadomo. Kurczę, zachciało mi się nowych butów. Także, aby przejść do nóg, to musiałam przejść do drugiego zestawu, w tym wypadku do ciuszków. Także otwieram już ten kartonik. Znaczy, on już był otwierany, ale po prostu otwieram go drugi raz. I tutaj mam nogi. Jestem bardzo ciekawa, jak je się wymienia. W ogóle to jest bardzo śmieszne, że dostajemy w zestawie dwie dodatkowe nogi. Ale z drugiej strony bardzo miłe z ich strony, że nie olali tego. Czy tu jest jakaś instrukcja, jak to wyciągać? Przepraszam bardzo, bo ja nie chcę w tym momencie złamać jej nogi. Mój Boże, jakie to jest kochane. Oni nawet zrobili instrukcję wiązania sandałków. Czyli ja mam po prostu to pociągnąć? Dobra, czyli trzymam i ciągnę. Boże święty! A to może być troszeczkę cięższe niż myślałam. Wychodzi, dobra. O! Jeszcze druga. O, dobra, wyszła. Także tak wygląda lalka, jak się jej ściągnie nogi. A ja już montuję jej te drugie. One nawet są oznaczone, która jest lewa, która jest prawa. No genialne. Póki się będę zachwycać, najpierw muszę włożyć jej te nogi. O, weszła. I druga. Także to jest...
O, weszła! Jej! Mamy drugie nogi. Nawet nie myślałam, że będę dzisiaj wymieniać nogi lalce, ale zachciało mi się butów innych. A skoro zachciało mi się innych butów, to zachciało mi się też innych nóg. Czy ja jestem jakaś niemota, czy o co chodzi? Czemu te buty nie chcą jej wejść na nogę? Przecież tam jest dziura. Halo? Który jest prawy, który jest lewy, to powinno być podpisane dla takich debili jak ja. Przecież one wyglądają dosłownie identycznie. Powiedziałabym bardziej, że to jest prawy, czyli tak jak dawałam. Jeszcze jedna próba. One po prostu są pod lekkim kątem, a ja je chyba próbowałam na płasko włożyć. Nieważne. Nie komentujmy tego po prostu. Drugi. Jejku, jaki to jest uroczy, jak to pięknie na niej wygląda. Ja jestem zachwycona. Ona jest przesłodka. Nie no, ja zwariuję. Tutaj były skarpetki dla niej. I teraz muszę ściągnąć te buty, żeby założyć jej skarpetki, bo to będzie jeszcze bardziej uroczo wyglądać. I ciul. I tyle z mojego założenia butów. Ach, może jej skarpetki i do Was wracam. Chwilę temu powiedziałam, że te buty latają. No to jak założyłam jej skarpeteczki i do tych skarpeteczków założyłam te buty, no to już nie latają. I możemy teraz zobaczyć, że w dodatkowych dodatkach, <laughs> jakkolwiek by to nie brzmiało, mamy taką bluzeczkę też ładnie z haftowanymi kwiatuszkami. Ciężko to pokazać, ponieważ ten kartonik z tyłu odbija nam światło. I taką prze, prze, prze wspaniałą spódniczkę. Także ja znowu mam dylemat, czy nie przebierać teraz tej lalki, ale stwierdziłam, że nie będę na razie jej ruszać, na razie nacieszę się nią w tej stylizacji. Jeżeli mi się znudzi, to po prostu wtedy będę kombinować. Dołączona jest również taka piękna kokarda z takimi pięknymi kwiatuszkami. Wyglądają one troszeczkę jak te moje kwiatuszki, które lubię używać u siebie na profilu. I z tyłu jest po prostu zwykła kokarda. Jest to zapinane na rzepy, tak jak widzicie. Fajne jest to, że to można zestawić dzięki temu w różny sposób, bo można to złączyć równie dobrze z tym outfitem. No i też fajne jest to, że można zarówno to dać z przodu, jak i to dać z przodu i nie będzie to kolidowało. Ale ja na razie ten strój zostawiam w pudełeczku, złożę stojak, wkładam w niego lalkę i będzie ona na razie stała na mojej szafeczce i będzie cieszyć oczy. Ja się naprawdę z niej niemiłosiernie cieszę. Także dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, za to, że ze mną tutaj byliście. Zostawcie coś na dole po sobie w komentarzach, dajcie łapkę w górę oraz subskrypcję i do kiedyś tam!